www.e-kolo.pl.
Powołujemy Panią w skład Powiatowej Rady Rynku Pracy na kadencję 2021-2025, Pani Bożenko. Bardzo proszę. Dzisiaj mieliśmy pierwsze spotkanie organizacyjne, gdzie powoływaliśmy nowych członków Powiatowej Rady Rynku Pracy na nową kadencję czteroletnią. Tak naprawdę większość członków to są nowi członkowie zgłoszeni przez odpowiednie organizacje, z reguły organizacje związków zawodowych pracowników. Myślę, że współpraca będzie bardzo dobra, ponieważ większość z Państwa jest mi przynajmniej osobiście znana, z większością z członków Rady już współpracowałem i zawsze się dobrze pracowało. Jest to oczywiście organ, który będzie doradzał mi w zakresie <clears throat> całej sfery zatrudnienia na terenie powiatu kolskiego. Mówimy o bezrobociu, ale może i dzisiaj nawet przede wszystkim, jeżeli chodzi o powiat kolski, o zatrudnieniu dla pracodawców, którzy funkcjonują na rynku pracy w powiecie kolskim, bo ta przestrzeń jest przede wszystkim do <clears throat> zagospodarowania. Tak naprawdę dzisiaj jest więcej miejsc pracy, aniżeli zainteresowanych pracą i tak jest dobrze w tej chwili. Oczywiście cały czas obserwujemy, jakie skutki przyniesie COVID, bo ta sytuacja jest cały czas <clears throat> rozwojowa, dynamiczna, ale dzisiaj powiat tak naprawdę to nadal stosunkowo niskie bezrobocie, 4,8 i to dzisiaj tak naprawdę tą sferą, którą musimy się zająć, to jest kwalifikacja tych, którzy chcą na rynku pracy zaistnieć, by można było już ich dostosować do tego, co oczekują nasi pracodawcy.
Przewodniczącym Rady został pan Robert André.
Tak, oczywiście <clears throat> panem przewodniczącym Rady Rynku Pracy został pan Robert André. Myślę, że nikomu nie trzeba przedstawiać osoby pana Roberta. Duży pracodawca, solidny pracodawca, ale i myślę, że tak osobiście, prywatnie człowiek o naprawdę bardzo wielu zaletach i myślę, że będzie bardzo dobrym przewodniczącym Rady.
Szanowni Państwo, z racji, że dzisiaj odbyło się pierwsze posiedzenie Powiatowej Rady Rynku Pracy, jako przedstawiciel pana starosty, w imieniu pana starosty zapoznałem członków z obecnym stanem populacji na terenie powiatu kolskiego, stanem bezrobocia i również prognoz, jakie do 2050 roku są przed powiatem kolskim.
W chwili obecnej na koniec stycznia 2021 roku poziom bezrobocia to 4,8%, więc jest on najniższy w Wielkopolsce, z czego możemy tylko się cieszyć jako powiat kolski. Jeśli chodzi o liczbę miejsc pracy na terenie powiatu kolskiego, to w zasadzie od kilkudziesięciu nawet lat teren powiatu kolskiego charakteryzuje się stałą ilością liczby miejsc pracy. Jeśli chodzi o prognozę w kwestii ilości osób zamieszkujących teren powiatu kolskiego do 2005 roku na przestrzeni lat 98-2050 powiat kolski straci około 15 tysięcy mieszkańców. Członkowie Powiatowej Rady Rynku Pracy zapoznani zostali również z naszymi szkołami oraz kierunkami kształcenia, jakie w tych szkołach się odbywają. No, mamy nadzieję, że nowy skład Rady przyczyni się do poprawy rynku pracy na terenie naszego powiatu.